Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat trasy Via Carpatia. W bieżącym filmie omówię przebieg prac na wielu odcinkach trasy. Głównie będą to odcinki na południu Polski. A jeżeli chodzi o zaawansowanie prac, na niektórych odcinkach widać wyraźny postęp, o czym świadczy ukończenie pierwszego wiaduktu na fragmencie trasy S dziewiętnaście Babica-Jawornik, gdzie powstaje również najwyższa estakada w Polsce. W filmie podsumuję również przebieg prac nad odcinkiem Lublin-Lubartów oraz opowiem o pracach przygotowawczych na odcinku Dukla-Barwinek i Lutcza-Domaradz. Jak wyglądają prace na tych ważnych odcinkach Via Carpatii? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału, ponieważ większość widzów ogląda filmy bez zostawienia subskrypcji, a chciałbym, żeby kanał bardziej się rozwinął. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu autoświat kropka p l pod tytułem Przedostatni odcinek S dziewiętnaście czeka na decyzję. Pracowity tydzień Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Autorstwa pana Filipa Trusza. Oraz artykuł na portalu resinet kropka p l pod tytułem Pierwszy obiekt na S dziewiętnaście Babica-Jawornik udostępniony kierowcom. Autor artykułu nie podpisał się. Trasa Via Carpatia może okazać się kluczową inwestycją dla dalszego rozwoju naszego kraju. Chodzi głównie o Polskę Wschodnią, gdzie dzięki trasie w przyszłości mogą powstać huby magazynowe, centra logistyczne oraz lokalne biznesy gastronomiczno-noclegowe. Wielu upatruje szanse w połączeniu z innymi wielkimi inwestycjami, takimi jak projekt C P K i rozwój transportu cargo oraz dalszą rozbudową portu w Gdańsku. Duża liczba komentatorów twierdzi, że w przyszłości może dojść do swego rodzaju synergii pomiędzy tymi inwestycjami, czyli do sytuacji, w której jedna inwestycja będzie napędzała drugą i wszystkie projekty razem będą stanowić większą siłę niż suma każdego z nich pojedynczo. Może to w przyszłości dać ogromne zyski budżetowi państwa z tytułu różnych podatków i ceł, które Polska będzie mogła nakładać na towary spoza Unii Europejskiej, jako kraj, do którego pierwsze one dotarły. Wizja jest niezwykle ciekawa i optymistyczna, ale żeby do tego doszło, potrzebne jest zrealizowanie między innymi dziś omawianej trasy. A zatem przejdźmy do przebiegu prac nad Via Carpatią. Omówimy teraz stan prac na odcinku Babica-Jawornik. Jak informuje portal resinet kropka p l, stan zaawansowania prac na całym odcinku Babica-Jawornik przekroczył już sześćdziesiąt osiem procent. Ogólnie w ramach tego odcinka powstanie ponad jedenastokilometrowy odcinek drogi ekspresowej pomiędzy Babicą a Jawornikiem z dwoma pasami ruchu w obu kierunkach oraz pasem awaryjnym. Drogowcy zbudują również węzeł Żarnowa-Strzyżów. Projekt obejmuje budowę imponujących obiektów inżynieryjnych, ośmiu estakad, pięciu wiaduktów i czterech przejść dla zwierząt. Na odcinku między Babicą a Jawornikiem budowana jest najwyższa estakada w Polsce, a ta konstrukcja będzie wznosić się na wysokość osiemdziesięciu metrów. Estakada o oznaczeniu S dwadzieścia sześć będzie zlokalizowana między miejscowościami Żarnowa i Godowa. Będzie to ośmioprzęsłowa konstrukcja o długości tysiąca osiemdziesięciu dwóch metrów i szerokości dwudziestu dziewięciu metrów. W ostatnim czasie dowiedzieliśmy się również o oddaniu jednego z pięciu wiaduktów na trasie Babica-Jawornik. Jak informuje portal resinet kropka p l, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad poinformowała o zakończeniu budowy pierwszego obiektu inżynierskiego, wiaduktu W D dwadzieścia na odcinku drogi ekspresowej S dziewiętnaście Babica-Jawornik. W ostatnich miesiącach wykonawca zrealizował zasadnicze prace na wiadukcie, konstrukcję obiektu, montaż barier ochronnych, nawierzchnię jezdni, chodników oraz pełne oznakowanie. A jak wyglądają prace na odcinku Lublin-Lubartów? Choć prace rozpoczęto pod koniec ubiegłego roku, to w wielu miejscach widać już przebieg przyszłej drogi ekspresowej S dziewiętnaście Lubartów-Lublin. Na poszczególnych fragmentach ułożono już warstwę bitumiczną pod budowę nowej trasy. Tuż po otrzymaniu decyzji o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej wykonawca wkroczył na teren przyszłej drogi ekspresowej. To odcinek o długości dwudziestu trzech kilometrów między węzłem Lubartów Północ a węzłem Lublin-Rudnik. Projekt przygotowano tak, by zachować rezerwę na przyszły trzeci pas drogi. Na początek jednak powstaną dwa dla każdego kierunku jazdy. W ramach kontraktu powstaną cztery węzły drogowe, a będzie to węzeł Lubartów Północ, Lubartów Zachód, Niemce Wschód i Niemce Południe. Węzeł Lublin-Rudnik nie jest objęty kontraktem na S dziewiętnaście od Lubartowa. W planach jest ponadto system zarządzania ruchem drogowym, mosty, wiadukty, tunele i przepusty. A jak wygląda postęp prac na tym odcinku? Te informacje możemy znaleźć na portalu moto kropka p l. Jak czytamy, choć postęp w pracach budowlanych jeszcze nie przekroczył progu trzydziestu procent, to jednak w wielu miejscach widać już trasę główną z wyłożoną warstwą podbudowy bitumicznej. Ciekawą trasą do omówienia jest odcinek Dukla-Barwinek. Jak czytamy na portalu inżynieria kropka com. W lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wydano zezwolenie na realizację inwestycji drogowej z rygorem natychmiastowej wykonalności dla budowy drogi ekspresowej S dziewiętnaście na odcinku Dukla-Barwinek. Fragment będzie mieć osiemnaście i dwie dziesiąte kilometra długości. Powstaną między innymi węzeł Barwinek łączący S dziewiętnaście z drogą krajową numer dziewiętnaście, piętnaście estakad, z których najdłuższa osiągnie około jeden i jeden dziesiąty kilometra długości i zostanie posadowiona na filarach sięgających dwadzieścia siedem metrów wysokości. Powstanie także siedem mostów i cztery wiadukty.
Miejscami widoczny jest już zarys przyszłej trasy, a przy wybranych obiektach inżynieryjnych rozpoczęto pierwsze prace palowe. Wartość kontraktu to około półtora miliarda złotych, a wykonawcą inwestycji jest firma Polaqua. Zakończenie wszystkich robót zaplanowano na drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. A warto dodać, że ten odcinek będzie łączył polską część Via Carpatii z granicą ze Słowacją. Do omówienia został jeszcze jeden odcinek, czyli Lutcza Domaradz. Jak informuje portal autoświat kropka p l, do wojewody podkarpackiego trafił wniosek o pozwolenie na budowę odcinka drogi ekspresowej S dziewiętnaście pomiędzy Lutczą a Domaradzem. To przedostatni odcinek szlaku Via Carpatia w województwie podkarpackim, który oczekuje na decyzję środowiskową, niezbędną do rozpoczęcia prac budowlanych. Jak informuje portal autoświat kropka p l, nowy odcinek drogi ekspresowej będzie miał dwie jezdnie, każda z dwoma pasami ruchu oraz pasem awaryjnym. W ramach inwestycji powstanie między innymi węzeł Domaradz, który połączy S dziewiętnaście z drogą wojewódzką numer osiemset osiemdziesiąt sześć. W ramach projektu zaplanowano budowę jedenastu obiektów inżynieryjnych, w tym dwunawowego tunelu pod górą Chyb o długości dziewięćset dwudziestu czterech metrów, który zostanie wykonany metodą N A T M. Na trasie znajdzie się także estakada, cztery mosty, cztery wiadukty drogowe, przejścia dla zwierząt oraz dodatkowe jezdnie. Ważnym elementem inwestycji będzie obwód drogowy w Domaradzu, który obejmie Centrum Zarządzania Tunelami, obsługujące wszystkie tunele na podkarpackim odcinku S dziewiętnaście. Dla zapewnienia bezpieczeństwa powstaną dwa całodobowe lądowiska dla śmigłowców lotniczego pogotowia ratunkowego. Odcinek Lutcza Domaradz przebiega przez Karpaty zewnętrzne, które charakteryzują się skomplikowaną budową geologiczną i zróżnicowanym ukształtowaniem terenu. Region ten, zbudowany głównie z fliszu karpackiego, obfituje w wzniesienia, doliny oraz obszary leśne. Występują tu także tereny osuwiskowe. W ramach rozpoznania geologicznego wykonano wiercenia, badania geofizyczne oraz monitoring osuwisk. Prace nad trasą Via Carpatia cały czas zmierzają do przodu, o czym świadczy oddany niedawno wiadukt na odcinku Babica-Jawornik. Będę dalej śledzić postęp prac i na bieżąco Państwa o tym informował. Jestem ciekawy, co Wy uważacie na temat dzisiaj omawianych odcinków. Chcielibyście coś doprecyzować? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Zachęcam również do obejrzenia materiału o odcinku Rzeszów Południe Babica, gdzie ostatnio wydrążono lewą nawę tunelu. Link do filmu umieszczę w opisie. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.